Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku HurtWorld. I dzisiaj mamy już trochę EQ lepsze, znaczy no nie lepsze, bo jesteśmy koksami na tym serwerze, ale mniejsza. Oj, oczywiście jak ktoś chce z nami pograć i w ogóle, to IP nawet na nas pograć, żeby nam nalić. Wiadomo, IP w opisie, nie ma problemu, wpadacie, lecimy. Jesteśmy sobie na zielonym i idziemy po auto. Auto będzie kupione, bo tylko 200, bo nie mamy lepszego silnika, ale damy radę. Po drodze sobie zbierzemy... O, trochę lagi. Po drodze sobie zbierzemy drzewo, bo drzewo jest potrzebne. I teraz musimy uważać, żeby jakiś wafel, mamy tutaj dwa rodzaje, bo Hitman 6 to jest lamus i on nie umie strzelać, więc ma na wszelki wypadek dwa zestawy broni, spokojnie. Kilofem też mogę piznąć, więc damy radę. I jeżeli nie będą żadne komplikacje, to wyjedziemy do naszej bazy, która jest. Ogólnie to tak jest rozkład naszych baz. Tam jest baza główna, Allah Akbar, tu jest zielone, a tam jest niebieskie. A tam nie ma nic. O, i właśnie będziemy sobie... O ty cwelu, będziemy sobie zbierali te Feder B i Federa na... A Feder B mamy akurat, ale nie mamy Federa na ten. Kurwa, czego nie mamy? Feder A mamy, a Feder B mamy mało właśnie, bo potrzebuję tą dzidę taką najlepszą, najlepszą, wiecie jaka to jest taka. Co się dzieje? Zdawało się. I niedługo będzie rajd. Przygotowania do rajdu to są tak. Rajd będzie ostry. Mam nadzieję, że nam nie zdążą zrobić wipe'a. Jeżeli pod tym odcinkiem będzie 12 łapek w górę, już ktoś do mnie napisał, jeżeli będzie 12 łapek w górę pod tym odcinkiem, to naprawdę ziomeczki i za chwilę wbija odcinek z rajdu. Od razu. Bo ja to nagrywam i dalej będę grał, nie nagrywając i pojadę rajdować. Nie sam oczywiście. Nie martwcie się. Jeżeli mi się fuksnie i będzie ten wrak, którego ja szukam, i nie będzie... O, jest ten wrak, co był kiedyś. Jeszcze jakby był ten wrak, co mi potrzebny, to by było w ogóle lajtowo.
Oh yeah.
Zobaczymy tylko, czy jest ten wrak, bo tego wraku mi nikt nie ukradnie, mam nadzieję. No jest cały budowany. Dlatego go chcę buchnąć. O, jeszcze dziki. Jak mnie dzik zabije na odcinku, to będzie fail. Piść, co ty miałeś? Skóry nie chcę. Ten jest zabudowany, ale to nie o ten nam chodzi. O, zielone wykopiemy. No to jest gówno, to kopię tak samo. Przejście? Jedzie, jedzie, jedzie. Autem jadą, cicho, cicho, cicho.
Dzień dobry. Jest tu ktoś?
Głupie pytanie. Jest.
Odjeżdżają. Może nie padnę. Albo padnę. No. Od dzika, serio? Od dwóch dzików? Ja pierdolę. Padnę. Co ich tak dużo? Za dużo ich to jak na mnie, spadamy na chatę. O! Dobra, żyjemy. Nie wyszedł nam ten rajd. Czekajcie, jeszcze obczajmy, czy tutaj przed domkiem nikogo nie ma. Bo oni tutaj lubią sobie stać. Niestety nie ma. To jest nasza główna baza. Mniejsza o większa. Kuźwa, no spieprzyłem, no ale tam za dużo gości podjechało na tą. Ale dałem dupska. No dobra, no. Trzeba tam będzie wrócić. No ale no za dużo ich było, tam było cztery auta były. Nie, dwa auta. Po dwie osoby, na pewno sami nie jechali. Więc nawet nie ma co, nie było co ryzykować, a może tak. Szkoda zachodu do auta? Aha, to jest ten, dobra. Dobra, te malowidła się przeniesiemy, ale mamy full dokładam, więc bardzo ładnie nam to wyszło. Drewno weź to, no dej tutaj. Ważne, pyk, pyk. Dobra. Nasiona. Pyk. I teraz tak. Zostawiamy sobie nasze EQ stąd tutaj. Kurde, to zostało na tym biomie zielonym. Ale Lipton. Muszę sobie zrobić w końcu ten klucz do auta. Bo to będzie dupa, jak ja go nie zrobię. Mam nasiona, mam nasiona. Damy radę, ziomeczki, za chwilę, czekajcie chwilę. Ja to ogarnę. Tylko najpierw posieję, to zaraz się tam tepnę, pójdę. I tam już ich na pewno nie będzie, bo pojadą. Jakbym tak auto buchnął, to było ładnie, ale coś czuję, że... Nie no, szkoda mi było tego. Jeszcze jakbym był bez niczego, bez tych itemów, no. To bym tak nie ryczał, to bym próbował się z nimi pizgać, ale tak to nie. Dobra. Posadzone, posadzone. I mi chyba time minął, więc mogę tam bez problemu. Pyk, pyk. To muszę podzielić mi to. To ma gnić w sumie, ale dobra. A do ważnych dajmy, o. Nie tu, tu, pyk. Dobra. Lecimy jeszcze raz.
Oh yeah, that was good.
Drugie podejście.
3 minuty, no nie, no nie, no dlaczego? Why? Czego to mi to robi, no? Dobra, to będzie musiał pierdyknąć daszek, ale to z drewna. Tum, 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 tum. To się sobie mogę pyknąć. A może na tych hangarach będzie coś dobrego? Dlaczego nie spróbować? Co mnie tak podbiło do góry? Leciałem i leciałem. Dobra, lecimy. 3 minuty to zdążę polatać po tamtych hangarach, tych bambikowych. Dobry plan, spokojnie, damy radę. Ziomeczki, sorry was za tą przerwę ogólnie na wakacje, ale no niestety, no przerwę trzeba było zrobić. Musiałem wypocząć. I teraz mam zajawkę na HurtWorlda i będzie HurtWorld. Teraz mam taką serię zajawkę. Chociażbym jeszcze miał z moimi pałami z gildii. O. A ty co chciałeś?
Nie, ziomek, nie! Nie strzelaj!
O nie, ty. Co jest? Ej, dlaczego ja go nie mogę trafić? Szkoda. O! Jak miło. Fajny miałeś stafik. No. Co on tu miał? O, ile naboi miał, ej! Weź mi to reloading. No właśnie ta niesłabność mnie denerwuje. 49. Co? 7. Spadaj, spadaj w dół. Ja z niczego już chyba nie umiem strzelać, naprawdę. Lipa. Siara taka, weźcie, możecie mnie pojechać za to strzelanie. Ale naprawdę, masakra. Co ja odjebałem. Dobra, już przepraszam, <laughs> przepraszam za przekleństwo, ale... Masakra, siara. I w ogóle. No nie ma skrzynek. Co jest grane? No, kład jest oczywiście. Kładów to jest do bólu. Tych bambikowych. Czy może nie do bólu, ale często się respią. A ja drewno z chęcią zbiorę. Ale już mi chciał z łuku ładować, widzieliście to? Cwaniaczek, kurwa. Mógł mnie zabić. No. Częściej by trafił niż ja. Na pewno, z pewnością. Albo może nie, może też miał takiego zeza. Ciul tam wie. Nie ma skrzynek? On chyba wszystkiego rąbał i mu się właśnie trafiło tu.
No, leci już. No, atakuj. A ty kuźwa celu. O ty gnoju. No! Leżysz. No. Dobrze. Tutaj to nikt nie wejdzie. Chyba.
Oh yeah, that was good.
O, tylko tu nic. O, dobra, 8 biuletów tych gównianych. Dwie do pompy mi zostały, ja pierdzielę. Masakra. W tym mam 14. Ryzyk, fizyk. Najwyżej padnę jeszcze ze mnie MK wyleci, to już będzie w ogóle wesoło. To już by była masakra. Gówno tu jest. Drewno to mi się akurat przyda, bo ja muszę dach zrobić. Ale kurde. Co? Ja pierdzielę, tu wylądował. Nie no! Co ze mnie wyleciało? Buty! Ale to jest nie fair! No piznął we mnie meteor, no! Ja pierdzielę, ziomeczki! To było przegięcie. Jak ja teraz tam pójdę, mam niesławność, tam będzie wciul ludzi. Teraz pytanie, czy jak ja tam pójdę. Czy jak ja tam pójdę? Dobra, zróbmy sobie chociaż to pod... Ej, tam ze mnie to poleciało. Kurwa mać. Taką fajną... Mogłem iść do domu. To nie, kurwa, no zawsze musi. Dobra, reload. Zapal to. Pompa full. Dobra, muszę wziąć te buty. Będzie lipa ile? Wyposażenie. No, nie plecak. Te? Przed zimnem prędkość poruszania się, nie to. Chyba te. Przed zimnem ochrony przed stworzeniami na swoją prędkości poruszania się, a tamte ile mają? Prędkości plus ochrony przed zimnem ochrony przed stworzeniami. Te robię. Do 5 tego, dobra. Ja tam nawet nie idę, bo oni mnie zadupią zara. Kurwa, tam przyjedzie 5 kurwa cwaniaczków. Autami. No nie wziąłem! Bardziej, że ja mam tą niesławność. W sumie gówno mi ta niesławność da, tylko nie mogę tam iść. Wytwórz. Zostawiam to weku i... Dobra, polecę tam. Tylko żarcie mógłbym wziąć. Będzie. Będzie.
<gasps> Silnik i wszystko! Nie, to ja tam muszę jednak iść. I to fastem. Moje silnik... No w sumie to i tak chujowy był. <laughs> Nie wiem, czy mam za czym płakać, ale pójdę. Może go jeszcze nie opierdzielili. Tego meteoryta. Akurat we mnie musiał przypieprzyć, no. Gówno, no. We mnie. Za co? Ale trzeba mieć pecha. Wiecie, że te meteoryty spadają po całej mapie? Najczęściej nie w rejonach... No, wiedziałem, że już są. Cio, cio. Dziki wypad. O, błagam, powiedzcie, że to moje. Teraz, żeby mnie tylko nie rozjebali. Cicho teraz. Woohoo! Mamy kłada, pany! I ciekawe, jaki on jest, ty. Ja pierdzielę. No, znowu wciul niesławności. O, ale ładnie zapierdziela ten kład, powiem wam. Dawaj, dawaj, mały, dawaj, dawaj. Ej, to ja tędy miałem wjeżdżać w ogóle? Ta, chyba ta. Się nie przewróć, tylko... Kurwa się przewróć sobie. Dobra, mamy go.
Trzeba ten garaż powiększyć, kuźwa. Dobra, no to idę odłożyć. Ale mam niesławności, ja pierdzielę. Masakra. Może mu piznął. Dobra, to nam się przyda do któregoś. My mamy tam światło w tym? Na dole? Mamy. Dobra, mamy na dole. Dun, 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 dun. To tu. To tu. To tu, to tu. Paliwko. Zaraz sobie to pobierzemy jeszcze raz. Tylko najpierw muszę ogarnąć to. Buty tutaj. Drewno. Pyk, a głupi wyjeżdżał. Masakra. Ja bym tak nie wyjeżdżał raczej. No to wiadomo, że ktoś może być na hangarach. On sobie wyjechał, jakby sam był na tych hangarach. Dobra, pyk, pyk. To sobie wezmę jeszcze. Drewno. Drewno! To jest odcinek, kurde. No. W końcu mi się trafi jakiś porządny odcinek z Hurtworlda. Zapal i stejki mi przepal. A wiecie na co mi stejki? Wiecie? Gdzie? Wiecie? O, na to. 6D to, 6D to, 6D to. Dobra. Pyk. Te kości to mi niepotrzebne. Ale mam 17 minut niesławności. Szkoda, szkoda. Rypniemy sobie to. A ja muszę jeszcze pompę uzupełnić. No właśnie. Jednym strzałem go pizdłem. Ładnie. Już? Uzupełnione, uzupełnione, dobra. Jeszcze opieprzymy tą. Pyk, pyk, pyk. Ja potrzebował będę klucz do auta, ale to potem za chwilę i jutro. Pyk, zapal. Tak w sumie to już klucz do auta mamy. To ma być tutaj kamień. Kamień tu. Idziemy jeszcze raz na te hangary. Idziemy na te hangary. A ten Bambik, znaczy to nie był teoretycznie Bambik, bo miał auto. A ten gościu, co nas co go żeśmy przed chwilą orypali na tego kłada. <gasps> A ja miałem sprawdzić tego kłada, chwila. Jaki on jest. On coś za szybko jedzie, to może być legendarka. Chwila, chwila. 900. No to nie jest zły, nie jest zły. 5 paliwa. Inwentory miał jakieś? Pusto. Szkoda. Mam brzydki wygląd, nic nie widać na nim praktycznie. On malował go na zielono pewnie, tak? Zielony, zielony, zielony i zielony. Idiota. Walić to. Dobra, idziemy. Idziemy z buta.
Jak mi się znowu jakiś wrak trafi, to będzie lipa. Tum, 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 turum, tum, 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 tum.
Oh yeah, that's good.
Oh yeah, that's good. Na prawo, na lewo i siu. Na prawo, na lewo i pyk. Dobra, walić ten. Nie ma znaczenia z której strony. Wipy, wipy, wipy na serwery wbiły. Jak mi pompka wyleci, to się chyba pochlaszczę. Dobra, idziemy jeszcze raz na ten hangarski. O, zbugowany. Łazi ktoś tam. Ten gościu chyba. Tak, no. A znowu jak go zabiję, to będzie piczka. Gdzie on spierdzielił? No jeszcze mnie pewnie bije. No oczywiście. Czerwona pustynia. Gdzieś. No i oczywiście też mnie bije. Dlaczego mnie? Mam te niesławności w ciul jeszcze. Strzały oczywiście. Jest auto, ale jest auto, jest ciulowe auto. Gościu. Ciekawe. Gdzie on jest? Gówno miał. Lipa. Zrobię jeszcze coś porządnego, mieli tych kuźwa kół.
Jeszcze mi zostało się autami. Teraz mogę paść. Dwa auta. Jakaś większa ekipa. Lipa. Ciu, ale kutasiarze. No, Przestaje jechać? Gdzie oni są? Tej. Nie ma ich. Lipa. Myślałem, że tak podejdę, my się zaczaję w tym kontenerze ich zarąbię, ale dupa no niestety. Jeszcze ktoś jedzie? Strzelam dwie farby i totem ostro gościu leci. Pusto. O, jest coś. O, naboje do mojej. Przydadzą się. Na naboje to ja nigdy nie będę narzekał. O, ten kład. Fajnie. Znowu jadą? Co teraz jedzie? Skitram się tutaj.
O, gościu.
Lipa.
I don't kill you. Nie będę go zabijał, bo będę miał nie tą. Za chwilę będzie chujnia. Do bazy, ziomeczki, kończymy odcinek. Myślałem, że znowu jadą. Kurde, gdzie jest moja ekipsa? Z nimi to prędzej to zbuduję. Znaczy no, to C4 zrobię. Na rajda. Ziomeczki, 12 łapeczek, kolejny odcineczek, pamiętajcie o tym. Widzimy się w następnym odcineczku HurtWorlda. Trzymajcie się, cześć.